Kaszëbsczi zemi chcôł bës bëc, kaszëbskô zemia piãknô je, kaszëbskô zemia pòchôł ce.
dwadzieścia lat temu zadzwoniono do mnie z Miejskiego Domu Kultury w Rumi z zapytaniem, czy nie założyłabym i nie poprowadziłabym chóru kaszubskiego. W pierwszym momencie był to dla mnie no, zaskok, ponieważ ja języka kaszubskiego nie znam, nie znałam wtedy.
Pieśni polskie i kaszubskie dzisiaj zaśpiewamy. Może wam się spodobają. Tę nadzieję mamy.
Zorientowałam się, że w tej grupie są osoby, które biegle mówią po kaszubsku i będą jak gdyby prowadzić mnie, jeśli chodzi o wymowę tego języka. I od dwudziestu lat pracuję z tym zespołem. Wszystkie aranżacje, które robię pie-, pieśni kaszubskich, to są moje aranżacje, bo materiału do tego, do tej pory było bardzo niewiele na rynku, w związku z czym to wymagało ode mnie, sytuacja wymagała ode mnie tego, żebym po prostu aranżowała piosenki, które mi się podobają, które chciałabym, żeby chór zaśpiewał. I tak rozwijaliśmy się dwadzieścia lat. To jest piękne, jak można kształtować taki zespół samemu od początku, bez żadnych naleciałości po poprzednim dyrygencie, e, tworzyć coś zupełnie od zera, bo to było śpiewanie od piosenek jednogłosowych przy akompaniamencie pianina, potem były dwugłosówki, trzygłosówki.
Marzena jest osobą, która pociąga za sobą innych, a przez swoją wrażliwość też potrafi zwrócić uwagę na konkretne aspekty muzyczne czy językowe. Jestem pełen podziwu dla niej, że w, w tak krótkim czasie nauczyła się tak dobrze języka kaszubskiego. Przykład Marzeny pokazuje, że osoba, która nie jest Kaszubą, Kaszubą, Kaszubką z urodzenia, może się bardzo dobrze nauczyć języka kaszubskiego do tego stopnia, że uczy też innych. Także za Marzenym przykładem mogą pójść inni.
Hej, hej, mòji domnice, nikt nie stracony. Pòdżiwiec kaszëbsczi zwanczi, żëc na tim swiece je wôrt.
Przeżycie każdego dnia w chórze to jest coś, coś fantastycznego. Chór Kaszubski Rumianie dał mi poczucie własnej wartości. Dużo śpiewamy, pani dyrygent jest wspaniałą osobą, koleżanki, koledzy z chóru też w porządku, więc jak się spotykamy, to jest raz tak, raz tak, ale zawsze staramy się wszystkie pieśni zaśpiewać, jak pani dyrygent sobie życzy.
No ja jako Kaszubka szukam moich korzeni. W tych pieśniach kaszubskich jest odzwierciedlenie naszych stron tutaj kaszubskich, piękna tej przyrody, którą mamy. Jest wspomnienie tego, co było, co nie wraca, a nieraz i wraca. Myślę, że inni też, mimo iż pochodzą może z innych stron, też szukają tego, co dobre w tej ziemi kaszubskiej jest.
Postanowiłam się dołączyć do chóru Rumianin, ponieważ bardzo lubię śpiewać. Zawsze od dziecka lubiłam śpiewać. Miałam rodzinę muzykalną i babcia grała, i dziadek grał, wujek bra- grał. No i ja tak samo lubię śpiewać. No, pochodzę z takiej rodziny. No.
Są cztery, czwarta kronika jest pisana. Jak się zajrzy do pierwszej kroniki, to już człowiek nie pamięta takich sytuacji, jakie były. Myśmy bardzo dużo wyjeżdżali. Ja starałam się co roku organizować trasę koncertową, taką jesienną, poza sezonem, żebyśmy mogli coś zobaczyć, zwiedzić, pobyć razem w innych warunkach, nie tylko na sali prób i jednocześnie dać koncerty. I byliśmy w Wielkopolsce, W Małopolsce, byliśmy na Roztoczu Lubelskim, na Lubelszczyźnie, byliśmy na Pomorzu Zachodnim, w Szczecinie, w Berlinie, byliśmy w Wilnie. Jeździliśmy na różnego rodzaju festiwale, konkursy, czasami zdobywając nagrody, czasami wyróżnienia, czasami po prostu dyplom uznania za samą obecność. Ale to jest piękne. Ludzie się ze sobą zaprzyjaźniają i tworzymy taką grupę fajną.
Super było, no bo byłam taka zdziwiona, bo ja w ogóle to jestem od dziecinnych lat chodziłam do zespołów, do chórów. No i przyszłam tutaj i byłam bardzo zdziwiona, bardzo mi się podobało, bo po kaszubsku żeśmy śpiewali i super. Pani Marzenka, wspaniała nasza dyrygentka, także wszystko bardzo było fajnie. No i później męża wciągnęłam też, także mąż wcześniej skończył, bo po prostu zachorował i nie mógł tak wcześniej, tak długo chodzić jak ja. Brakuje mi tego śpiewu. Nieraz w nocy oglądam moje nuty, których mamy bardzo dużo, i próbuję śpiewać sama do siebie po prostu.
No, są osoby, które prawie od samego początku śpiewają, ale na dzisiejszy wieczór zaproszone są osoby te, które śpiewały jako pierwszy garnitur, że tak powiem, chóru, które już w tej chwili to są bardzo sędziwi ludzie, a jednak dzisiaj dojechali nawet na wózku inwalidzkim, nawet o laseczce, są dzisiaj z nami i cieszą się tym świętem naszym.
Dla mnie to jest bardzo duży sukces, że chór wytrwał tak długo, tyle lat i bardzo mnie to cieszy. I życzę im, żeby oni jeszcze z dwadzieścia lat <laughs> śpiewali.
Ja zachęcam wszystkich chętnych, bo warto być w chórze kaszubskim Rumianie.
Chór Rumianie to jest jeden z czołowych chórów kaszubskich i jeżeli mówimy o chórach miejskich, to to jest, można powiedzieć, pierwszy chór spośród chórów miejskich działających w miastach, który w takim procencie uprawia repertuar w języku kaszubskim. Osobno zauważyć należy zasługi pani Marzeny Graczyk, czego owocem, owocami są trzy kolejne śpiewniki w jej opracowaniu, które przyczyniają się do rozwoju muzyki kaszubskiej na całych Kaszubach i poza jej granicami. Dzięki niej inni śpiewacy mogą korzystać ze skarbnicy literatury, muzyki kaszubskiej. Razem działamy w Radzie Chórów i Zespołów Kaszubskich. Wspólnie podejmujemy różne wyzwania muzyczne. Pani Marzena Graczyk dyrygowała połączonymi chórami, na przykład podczas odpustów kalwaryjskich. Wspólnie wykonywaliśmy też, właśnie pani Marzena dyrygowała Wielkim połączonym chórem w, w Galerii Kaszub w Wejherowie, gdzie mieliśmy kaszubski flash mob kolędowy. Więc ma, mamy wiele wspólnych przedsięwzięć, które nas do siebie zbliżyły, a poza tym jesteśmy śpiewaczą rodziną.
Dziękujemy Wam za te dwadzieścia lat pięknej muzycznej podróży i życzymy wielu kolejnych sukcesów, nowych wyzwań i nieustającej miłości do muzyki.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.